Cześć, to Filip z kanału Big Phil i w dzisiejszym odcinku z dworca kolejowego tutaj w Preston w północnej Anglii opowiem trochę o sobie i odniosę się do komentarza Krzysztofa C. z Montrealu, także pozdrawiam Ciebie, Krzysztofie. I ten komentarz jakby zmotywował mnie do grania w ogóle tego filmiku. Nie wdając się w za wielkie szczegóły, trochę mojej historii o przybyciu do UK. Mianowicie przyjechałem tutaj w 2004 roku dzięki mojemu przyjacielowi Wojtkowi, trzymaj się brachu, z przypadku, ponieważ on miał tu przyjechać z kolegą. Kolega robił bailout, nie przyjechał i ja w jego miejsce wskoczyłem. Byliśmy wtedy na studiach, mieliśmy przyjechać tutaj na 3 miesiące, tylko żeby podszkolić swój angielski. Z 3 miesięcy zrobiło się kilka lat. Także ja tu nie przyjechałem zupełnie zarobkowo, bo miałem zupełnie inny plan, studiowałem logistykę, zarządzanie, marketing i jakby w tym kierunku upatrywałem swojej przyszłości w Polsce. Więc totalnie nie brałem pod uwagę wyjazdu za granicę. Natomiast wyjazd za granicę w celach nauki języka jak najbardziej tak, bo planowałem także wyjazd do Niemiec, aby niemiecki swój podszkolić, bo kiedyś mówiłem całkiem dobrze po niemiecku. Teraz w miarę rozumiem,
The next train to arrive at platform 3 will be the 14:24 Northern service to Blackpool North.
jeżeli ktoś mówi wolno. Natomiast ciężko mi jest się dogadać, jeżeli coś muszę, to przypomnę sobie, ale ciężko mi się dogadać, kiedyś byłem dużo bardziej płynny w niemieckim.
Callers Waterloo and Blackpool North. This train is 6 coaches.
Natomiast co do tutaj do UK, no to totalny przypadek.
Where possible, please respect social distance.
Totalny przypadek. Pewnie w jeszcze jakimś filmiku wrócę do tego, jak ja tu przyjechałem, jak zacząłem w ogóle pracę, gdzie pracowałem i na takie rzeczy, ale to jakby do tego filmiku te parę informacji wystarczy. Wiadomo, tak jak było, tak jak omawiałem to w filmiku Gorzka Prawda, wróciłem z powrotem do Polski i po paru latach wyjechałem z Polski.
3 on the 14:24 and Blackpool North.
Oj, tu jedzie pociąg, także za chwilę dogram.
This train is 4 6 coaches.
Myślę, że już. A więc odnosząc się do komentarza Krzysztofa C. z Montrealu, mówiłeś, że wróciłeś do kraju na kilka lat, po czym przyjechałeś z powrotem do UK. Czy gdybyś miał wystarczająco oszczędności i dochód stały, aby móc sobie pozwolić na luksus niepracowania w Polsce, też wróciłbyś do UK? A więc tak. W Polsce miałem bardzo dobrą pracę. Pracowałem na własnym rachunku, wystawiałem fakturę, ale ogólnie praca była bardzo dobra. Natomiast denerwowało mnie po prostu nieterminowe płatności faktur, nierzetelne firmy, problemy w urzędach i inne takie rzeczy. W międzyczasie zdążyłem odłożyć jakieś pieniądze i dlatego pozwoliłem sobie na zakup tam nieruchomości tutaj w UK po przyjeździe.
I tak, nigdy nie planowałem czegoś takiego, aby w wieku 40 czy 30 paru czy 40 lat jakby przejść na emeryturę lub luksus niepracowania w Polsce. Jestem z natury osobą pracowitą, więc nawet teraz na etacie pracując robię jeszcze kilka innych projektów na boku. Mam na myśli w weekendy i wieczorami, także czasu mam dosyć mało. Prowadzę kilka tematów i rozwijam kilka tematów, aby w końcu zacząć pracować dla siebie, a nie dla kogoś. Taki był zawsze mój plan. Taki był mój plan w Polsce i taki jest mój plan tutaj. Jestem aktualnie na etacie, ale mam nadzieję za kilka miesięcy, może za rok przejść już na swoje. Natomiast co do pieniędzy, gdybym miał odłożone pieniądze, gdybym wtedy faktury były płacone na czas, gdyby się nic nie posypało, gdyby ta firma, dla której pracowałem, się nie zamknęła, to pewnie miałbym już wybudowany dom, mieszkałbym sobie spokojnie w Polsce i bym nawet nie myślał o wyjeździe. Natomiast sytuacja potoczyła się tak, jak się potoczyła. Miało to bardzo negatywny wpływ na moją psychikę, bo byłem mega znerwicowany, nie móc dostać pieniędzy, które się wypracowało. Oszczędności, które zgromadziłem w danym czasie, zaczęły topnieć i spowodowało to straszną frustrację. Dlatego zdecydowałem się wyjechać po raz kolejny, drugi do UK i zacząć praktycznie rzecz biorąc trzeci raz od zera. Mówię trzeci raz ostatni. Do Polski, jak mówię, to w urnie, chociaż Ania się śmieje, że nie puści urny nigdy i nigdzie. Gdyby to wszystko, co robiłem w Polsce, nadal się kręciło, to w życiu bym nie myślał o wyjeździe. I irytujące sprawy w urzędach ze skarbowym, ZUS-ie czy gdzie indziej miałbym gdzieś. Bo prawda jest taka, jeżeli zarabiasz w miarę sensownie i urząd się do niczego nie przyczepia, nie truje ci D, nie robią ci jakichś bzdurnych kontroli totalnie z kosmosu. Jeżeli sąsiad cię nie poddala do urzędu po prostu tylko dlatego, że jest zawistny i nikt inny ci nie robi na złość, to generalnie w Polsce żyje się dobrze. Chaty są, domy są dużo lepsze niż tutaj, są większe przede wszystkim. Jest, wydaje mi się, większy wybór materiałów, na przykład do wykończenia lub też może inaczej. Na więcej cię stać, aby wykończyć dom w Polsce niż tutaj, jeżeli zarabiasz dobrze w Polsce. No, prawda jest taka, że zarabiałem naprawdę dobrze i pozwolę mi to odłożyć jakieś tam pieniądze, żeby sobie tutaj po prostu od nowa ułożyć życie. Bo już na Polskę mi nie starczyło sił, chęci i motywacji. Tak więc odpowiadając na Twoje pytanie, czy gdybym miał wystarczająco oszczędności i dochód stały, aby móc sobie pozwolić na luksus niepracowania w Polsce, też bym wrócił do UK. Nie, nie wróciłbym do UK. Nie pozwoliłbym sobie na luksus niepracowania w Polsce, bo nie jestem taką osobą, zawsze bym pracował i uważam to za Postawę, <laughs> głęboko to powiem, ale patriotyczna to jest taka, nie paradowanie w koszulce z orłem na piersi i mówienie, jakim to jestem wielkim Polakiem, tylko postawa patriotyczna to jest taka, że pracujesz, płacisz podatki, płacisz ZUS, czyli płacisz ZUS dla tych osób, które już teraz zaczynają iść na emeryturę, bo tak po prostu działa system emerytalny w Polsce. Płacisz sobie swoją emeryturę na to, żeby mieć na przyszłość i płacisz podatki, aby kraj się rozwijał. To uważam za postawę patriotyczną. Frazesy, mówienie, jako to by pięknie nie było, bez kogoś, z kimś, czy co by nie powinno się zrobić, to są tylko puste frazesy. Jeżeli nie pracujesz, nie płacisz podatku, to ciężko to nazwać jakimś wielkim patriotyzmem. Takie jest moje spojrzenie. Oczywiście pewnie wywoła to jakąś możliwe, że burzę pod komentarzami, ale tak, ja uważam to, że ktoś nosi orzełka na piersi, niech nosi. Ja się w ogóle nie wstydzę tego, że jestem Polakiem. To dlaczego nie? Ale kurczę, no postawa patriotyczna jest taka, żeby pomóc państwu. No, co innego, jeżeli twoje podatki idą na jakieś obietnice wyborcze i kupowanie głosów. Wtedy mogę się z tym nie zgodzić, że postawa patriotyczna to nie jest to. Wtedy wolałbym, żeby podatki szły do samorządów i do miasta, w którym mieszkasz, aby się dalej rozwijało i żeby ludzie z tego korzystali, którzy są mniej... A moment, Ania dzwoni. Także właśnie tak do tego podchodzę. Takie jest moje zdanie na ten temat, takie jest moje podejście. I uważam, że 11 listopada warto świętować, ale nie warto niszczyć miast, wyrywać kostek chodnikowych, palić różnych innych dziwnych rzeczy, palić miasta, palić samochodów, wybijać szyb. Można swój patriotyzm pokazać w sposób taki, że pracuje się, płaci się podatki, dokładasz swoją cegiełkę do społeczeństwa i tak, wtedy to rozumiem i tak. Także <laughs> trochę odbiegłem, ale wracając do tematu, nie, pewnie bym nie wyjechał. Nie wróciłbym do UK. Kolejne pytanie tam było, czy te kwestie, które cię w Polsce denerwowały, są wtedy banalne, czy też dalej potrafią doskwierać? Myślę, że potrafią doskwierać, aczkolwiek jeżeli masz na tyle dużo pieniędzy, żeby się tym nie przejmować, to no, nie będą cię irytować, ale nie będą ci zachodzić za kołnierz, nie będą cię uwierać i nie wpłyną jakoś masakrycznie na twoje życie. Przynajmniej ja myślę, że nie wpłyną masakrycznie na twoje życie, ponieważ no, przeżyłem te kilka lat, zarabiałem rozsądne pieniądze. I mimo że urzędy skarbowe i ZUS-y jakby kontrolowały i mnie, i moją działalność gospodarczą, no to Było to do przeżycia ze względu na to, że dochód pozwolił mi na wysoki standard życia. Natomiast jeżeli rozwijasz firmę i cię dobijają i masz zazdrosnych sąsiadów i masz zmieniające się z dnia na dzień przepisy, ba, podpisywane jakieś ustawy z bomby w nocy, no to nie jest przyjazne państwo w tym momencie, to nie jest przyjazne państwo dla prowadzenia działalności. Ja na przykład ciężko mi było znaleźć pracę na etacie i znalazłem pracę sobie jako podwykonawca i odpowiadała mi ta praca, która niosła ze sobą pewne ryzyko, no ale miało to też swoje benefity. Czy teraz chciałbym wracać do Polski? Nie, teraz bym nie chciał wracać do Polski. Jakby tak się nastawiłem na to, żeby o tym nie myśleć. Bardzo chętnie oczywiście odwiedzę Polskę, odwiedzę rodzinę, znajome miejsca, pojadę sobie nad morze, pojadę sobie w góry, pozwiedzam sobie jako tak turystycznie. Natomiast nie mam najmniejszego zamiaru wracać do Polski. Nawet jakbym w Totka wygrał, to bym nie chciał wracać do Polski na stałe. Kupić sobie tam jakiś lokum, żeby mieć gdzie jeździć i zostawać jak najbardziej, ale żeby tam mieszkać, to tam, żeby mieszkać w Polsce już niekoniecznie. Drugi komentarz od Krzysztofa C. z Montrealu. Słyszę o zaściankowości Polaków i innych takich rzeczy. No, bywają takie sytuacje, aczkolwiek myślę, że kraj się na tyle rozwinął i ludzie na tyle powyjeżdżali za granicę i byli też na wakacjach za granicą, żeby nie być do końca takim zaściankowym narodem. Więc wydaje mi się, że pod tym względem jesteśmy dużo bardziej do przodu niż byliśmy 20 lat temu. Pytanie, czy po powrocie jesteśmy w stanie się od tego odizolować, jeśli mamy wystarczająco oszczędności i dochód? Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo jeżeli sobie wybudujesz dom, kupisz dużą działkę, ogrodzisz, wybudujesz dom, będziesz prowadził własną działalność gospodarczą, będziesz cały czas miał kontakty z zagranicą, to w pewnym sensie się odgrodzisz. Jeżeli wrócisz do Polski, pójdziesz na pracę na etat, nie ma szans. <laughs> Polska cię pochłonie. Polska cię pochłonie. Teraz się śmieję, bo jak byliśmy, no nieważne. Polska cię pochłonie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mogę się mylić oczywiście, bo to jest tylko i wyłącznie moje spojrzenie i ludzie się mogą z tym nie zgodzić. Natomiast no, ja cały czas kocham Polskę, kocham Wielkopolskę, kocham Poznań, ale no prawda jest taka, że tu mi się żyje dużo łatwiej, prościej i wygodniej. No. I tyle. No, jeżeli bym miał możliwość te kilka lat temu, żeby cały czas pracować w Polsce, prowadzić działalność, zarabiać, płacić podatki i mieć święty spokój, dlaczego nie? Nie miałem takiej możliwości, no i wyjechałem. I tyle. Także Krzysztofie C., dziękuję Tobie bardzo za te komentarze. Zmotywowałem mnie do nagrania tego filmiku i mam nadzieję, że te moje <laughs> jakieś nieskładne wypociny przerywane tutaj ogłoszeniami drobnymi pani na dworcu kolejowym w Preston w północnej Anglii miały jakikolwiek sens.
Myślę, że na tym poprzestanę na ten filmik. Jeżeli urodzą się jeszcze jakiekolwiek pytania lub cokolwiek mi się urodzi w głowie w tym temacie, to na pewno coś nagram. Póki co zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, jeżeli podobał się ten filmik. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, pamiętajcie o komentowaniu. Jak widzicie, jeden komentarz wywołał u mnie taką potrzebę wypowiedzenia się, że już nakręciłem filmik, więc zapraszam do komentowania. Co jeszcze? Pamiętajcie też o Ani kanale Zwykła Nuda. Podlinkuję ten kanał, Ani kanał na końcu filmiku oraz w opisie do tego filmu. Dzięki i do następnego.